Nie wiem, czy wiedzieliście, ale Godox posiada swój zestaw mikrofonów bezprzewodowych dedykowanych do aparatów Sony, co znaczy, że nie będzie trzeba używać żadnych kabelków, aby uzyskać dźwięk na aparacie, czyli wpinamy się bezpośrednio w gorącą stopkę aparatu. Cześć, ja jestem Rafał Sztygowski, Godox podesłał te mikrofony do testów, po fakcie je odsyłam, nie zostają u mnie, a jeśli szukacie kodu rabatowego, wpisując R S pięć w Fotoformie uzyskacie pięć procent rabatu. Aczkolwiek tu trzeba pamiętać, że promocje się nie kumulują. Myślę, że ten zestaw jest jednym z lepszych, jeśli chodzi o cena-jakość, bo w tej cenie oferuje naprawdę bardzo dużo. Można go kupić w tym momencie na oficjalnej stronie producenta za dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych, a w zestawie dostajemy dwa mikrofony, odbiornik, który też może być mikrofonem, bardzo fajne wyposażenie, między innymi torbę do transportu, dwa mikrofony krawatowe, dwie frotki, dwa kable jack, jeden do smartfonów, jeden do aparatu oraz specjalny kabelek do ładowania tego zestawu. A gdybyśmy chcieli dedykowany case do tych mikrofonów, no musimy go dodatkowo dokupić, niestety. A jakbym zapomniał, ten zestaw Godoxa mikrofonów bezprzewodowych jest dedykowany do aparatów Sony, co znaczy, że odbiornik wpinamy bezpośrednio w gorącą stopkę aparatu Sony. I w ten sposób nie potrzebujemy używać żadnych kabelków, sygnał jest rejestrowany cyfrowo i jest to naprawdę mega wygodne. Sam osobiście preferuję ten typ podłączenia do aparatów Sony. Dźwięk, który słyszycie i będzie przełączany przez cały materiał, jest nagrywany w trybie stereo. To znaczy, że używam dwóch nadajników. Jeden jest połączony z mikrofonem krawatowym, a drugi wisi sobie tutaj bezpośrednio na koszulce. W postprodukcji będę przełączał te mikrofony, abyście usłyszeli, jak brzmi bezpośrednio i jak brzmi z mikrofonu krawatowego. I tak jak wspomniałem, ten mikrofon posiada sporo funkcji, między innymi właśnie podzielenie sygnału stereo-mono, to znaczy, że mikrofony nagrywają się na oddzielne ścieżki bądź równocześnie. Również mamy możliwość odpalenia safety kanału, który będzie nagrywany sześć decybeli niżej, aby zapewnić odpowiednią jakość dźwięku i nie powstały przestery, jeśli nie mamy kontroli nad dźwiękiem w tym momencie. Dodatkowo możemy włączyć trzeci mikrofon, który jest na odbiorniku i będziemy mieli właściwie trzy mikrofony, jeśli chcemy, żeby kamerzysta był dobrze słyszany na przykład. Z takich fajnych feature'ów jeszcze jest jedna opcja, czyli noise cancelling, który możemy odpalić w tym sprzęcie, chociaż ja osobiście preferuję ten noise cancelling zastosować w postprodukcji. Co ciekawe, mamy możliwość nagrywania dźwięku bezpośrednio na te nadajniki. Nie mają niestety one wbudowanej pamięci, ale możemy zastosować karty micro S D, więc nie ogranicza nas tutaj pojemność. A jak jesteśmy przy pojemności, ten zestaw ma naprawdę bardzo konkretne baterie zastosowane, to znaczy, że odbiornik będzie w stanie pracować do siedemnastu godzin na jednym ładowaniu, a jeśli chodzi o mikrofony, trochę krócej, ale też przekroczą dziesięć godzin. Troszkę bym mógł się przyczepić do jakości wykonania całego zestawu, czuć, że jest to ten tańszy plastik, oraz przyczepiłbym się zdecydowanie do frotek, do deadcatów. Plastik zastosowany tutaj w tym miejscu moim zdaniem jest za cienki i przy nieodpowiednim wyciąganiu właśnie tego deadcata z mikrofonu jest duża szansa, że może się złamać, bo on tu się nawet już w rękach delikatnie wygina, więc mam nadzieję, że to w następnym modelu zostanie poprawione. A największym zaskoczeniem, jeśli chodzi o ten zestaw, to jest zasięg, ponieważ producent deklaruje, że powinien być utrzymany do dwustu metrów. I faktycznie tak jest. Ja byłem w stanie uzyskać taki zasięg dwieście metrów i byłem dalej słyszalny bez żadnych zakłóceń, na wprost oczywiście odbiornika, bo jeśli się odwrócimy, to przez jakieś obiekty powiedziałbym, że do pięćdziesięciu metrów nie ma najmniejszego problemu. Powyżej pięćdziesięciu metrów pojawiały się pewne zakłócenia, ale sygnał wracał do pełnej sprawności, gdy się tylko odwróciłem na wprost nadajnika. Sami zobaczcie. Test zasięgu zestawu bezprzewodowego Godox, który jest wpinany bezpośrednio pod gorącą stopkę aparatu Sony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. pięćdziesiąt metrów od aparatu skierowany na wprost. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziesięć. Trzy, sześć, siedem, osiem, dziesięć. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. sto metrów od aparatu skierowany na wprost. sto pięćdziesiąt metrów od aparatu skierowany na wprost. dwieście metrów od odbiornika. Podsumowując, myślę, że jest to jeden z najbardziej opłacalnych zestawów do Sony, aparatów Sony, bo jest on dedykowany i w tej cenie otrzymujemy naprawdę bardzo wiele. Zacznijmy od jakości dźwięku. Uważam, że jest na bardzo przyzwoitym poziomie. Porównując tutaj do konkurencji, powiedziałbym, że droższy zestaw ma gorszy dźwięk bezpośrednio z tych mikrofonów. Następnie w zestawie mamy praktycznie wszystko, tak jak wspomniałem, od mikrofonów krawatowych po kabelki, frotki czy kable jack do telefonu czy aparatu. Także nic nam tu nie zabraknie, a sam zasięg tych mikrofonów jest bardzo przyjemny. Dodatkowo, tak jak wspomniałem, żywotność na jednym ładowaniu jest naprawdę konkretna. Powiedziałbym, że taki dzień roboczy bez problemu powinny udźwignąć, a takim podwójnym bonusem, który łączy to wszystko w całość, jest możliwość nagrywania właśnie dźwięku bezpośrednio na mikrofony oraz to, że cały zestaw wpina się bezpośrednio do aparatów Sony pod gorącą stopkę. A Wy jak oceniacie ten zestaw, szczególnie pod kątem dźwięku?
Czyli jak brzmi. W zasadzie w postprodukcji nic nie robiłem z takich rzeczy, jeśli chodzi o equalizer czy kompresor. Wyrównałem tylko całą ścieżkę do odpowiedniego poziomu, aby się nadawała na YouTube'a. Jestem ciekaw Waszego zdania, dajcie znać w komentarzu. Tyle ode mnie, cześć i do następnego. Myślę, że jest to prawdopodobnie jeden z najbardziej opłacalnych zestawów mikrofonów bezprzewodowych dedykowanych do Sony, ponieważ oferuje niesamowite możliwości, jeśli chodzi o cena-jakość. Dostajemy naprawdę bogate wyposażenie, dwa nadajniki, jeden odbiornik i odbiornik też ma wbudowany mikrofon, wszystkie kable, jakie potrzebujemy, deadcaty, a nawet dostajemy mikrofony krawatowe, dwa w zestawie, więc jest bardzo dobrze, jeśli chodzi o cena, jakość. Dodatkowo sporym atutem jest możliwość nagrywania dźwięku na same nadajniki, używając micro S D karty. I warto również wspomnieć, że jak na tą cenę, to ten zestaw na jednym ładowaniu wytrzymuje naprawdę sporo, bo nadajniki powyżej dziesięciu godzin, a odbiornik do siedemnastu nawet, więc cały dzień nagrywek nie powinien być problemem, jeśli chodzi o ten zestaw. Myślę, że aktualnie weszliśmy w bardzo fajne czasy, bo mamy naprawdę szeroki wybór, jeśli chodzi o dodatkowe akcesoria, dodatkowe narzędzia do naszych aparatów. Tanie mikrofony, które w stu procentach dowiozą, posiadają naprawdę szeroką gamę możliwości, a finalnie kosztują naprawdę bardzo małą ilość pieniędzy i dowożą w stu procentach. No jak tu nie być zadowolonym? A to był właśnie test zasięgu mikrofonów bezprzewodowych od Godoxa. Sygnał ustawiony na cyfrowy i w razie czego włączone nagrywanie na nadajnik.